Jakie są koszty ogrzewania gazem ziemnym nieocieplonego domu z lat 90.? Zobaczycie w tym materiale. Przejdźmy tutaj do łazienki, ponieważ tutaj, moi drodzy, mam piec. Serce domu. No i tak o tym piecu chciałbym powiedzieć parę słów o tym, jak jest ustawiony i jak on funkcjonuje. To jest właśnie piec gazowy, konwekcyjny, dwufunkcyjny, czyli ogrzewa mi centralne ogrzewanie oraz wodę w kranie. Piec jest to ilea acv o mocy 18/25. I moi drodzy, co mogę tutaj od razu powiedzieć? Bardzo jestem zadowolony z tego pieca. Francuski piec, polecił mi go gazownik, <laughs> który tak powiem, który mi go tutaj montował. Bo tak, instalacja w całym domu, grzejniki, rury są zrobione na apeksach, puszczone po ścianach, ze względu na koszty, sam to robiłem. Sam montowałem te grzejniki, sam montowałem, co robiłem całą instalację. Natomiast no, gościu od gazu mi przyszedł tutaj i zamontował piec. Wiadomo, musi być podbity i musi być licencjonowana osoba, która to może wykonać. I tak, moi kochani, piece dwufunkcyjne, przynajmniej konwekcyjne, najlepiej pracują teoretycznie. Tak przynajmniej wyczytałem. Jeżeli źle, no to mnie poprawcie. Wiecie, nie jestem tutaj specjalistą pod tym względem. Najlepiej pracują w temperaturze wody, jaką mają ustawione grzejniki, 40 do 45 stopni i gdy na powrocie woda jest o 10 stopni niższa, wtedy najwięcej kondensatu wytwarzają. No niestety ja nie jestem w stanie osiągnąć takich temperatur, przez to, że mój dom właśnie jest nieocieplony. Moi drodzy, są potężne straty ciepła i gdy ustawię 40-45 stopni na grzejniki, gdy na zewnątrz już jest w okolicach 0 stopni Celsjusza, po prostu te grzejniki nie wyrabiają, nie dogrzewają mi pomieszczeń, piec pracuje cały czas, zużywa mi więcej gazu, zużywa więcej paliwa i jest to po prostu nieekonomiczne tutaj dla mnie. W każdym razie na piecu temperaturę wody obecnie na grzejniki mam ustawioną na 67 stopni. Ten piec pracuje do 80 stopni Celsjusza. Instalacja i grzejniki są zrobione do 90, niby mają wytrzymać, może inaczej, nie tyle mają wytrzymać, co producent podaje, że na Do 97 stopni Celsjusza. W każdym razie piec pracuje do 80 stopni, ja na piecu mam ustawione 67 stopni. Na powrocie mam, gdy piec pracuje, on w tej chwili się wyłączył, na powrocie ustawione mam, znaczy nie ustawione, no osiąga on woda osiąga wartości około 60-61 stopni, ponieważ ten piec mierzy nam też temperaturę powrotu wody. Już sobie tutaj włączymy. I tak, numer 1 to jest wartość, jakie jest obecne ciśnienie w instalacji. No grzejniki są ciepławe, bo on się niedawno wyłączył, jest 1,4 bara. Podskakuje mi do 2,5 bara. Staram się nie przekraczać 2,5 bara na całą instalację. Natomiast gdy woda jest całkowicie zimna, to jest około 0,9 bara. Tutaj sobie sprawdzę temperaturę właśnie. I nie, to jest godzina do ustawienia godzinowego, ale tego nie używam. Moi drodzy, w tej chwili temperatura na powrocie jest 53,5 stopnia. Ale jak mówiłem, piec się przed chwilą wyłączył, nie tak dawno, no, ja wiem, z 20 minut temu i te grzejniki jeszcze są ciepłe. Także 53, o już nawet spadło, 53,4 stopnia. Temperatura zadana to jest 67 stopni, tak jak mówiłem. A na zasilaniu ma w tej chwili 56,1. Zasilanie jest tutaj, czyli to jest woda, która zasila grzejniki, gorąca woda. Tu jest zimna woda, która dopływa do pieca, żeby była ogrzewana do wody w kranie. Ciepła woda do kranu wypływa mi tędy. No i tutaj też mam zawory, którymi dobijam sobie ciśnienie do pieca, gdy to spadnie. Na przykład gdy odpowietrzam grzejniki. Odpływ rury z kondensatem idzie do kanalizacji i tutaj mam zasilanie, czyli bo tutaj jest powrót, tutaj jest powrót, a tutaj jest zasilanie, czyli tędy ciepła woda wychodzi mi do grzejników, a tędy wraca chłodniejsza. Jeżeli chodzi o pracę wentylatora, to mam ustawioną na maksa, ale jest włączony też taki tryb adaptacyjny. W takim sensie, że jeżeli już osiąga sobie, on sobie sam już steruje, jeżeli osiąga sobie daną temperaturę, jaką tam ma, powiedzmy, dla programu jakiegoś swojego wewnętrznego algorytmu, to ten wentylator zmniejsza swoją moc. W każdym razie, gdy piec strzela, ja tak mówię strzela, ale gdy odpala, gdy on się włącza, To te 100% wentylatora mu pracuje. I moi drodzy, cały czas mam włączoną pompę na program trzeci, czyli na najwyższą moc. A najwyższa moc pompy dlatego, żeby mi po prostu ciepła woda dochodziła do ostatnich grzejników, które mam tutaj właśnie w swoim salonie, gdzie jeszcze też mam pracownię, choć obecnie jest to plac zabaw dla dziecka. Po prostu tutaj te radiatory, które tutaj są, a są dwa takie grzejniki w tym pomieszczeniu, moi drodzy, one się nagrzewają późno. Późno. I też gdy pompa była ustawiona na średnią moc, grzały tak tylko mniej więcej do połowy. Więc zwiększyłem działanie pompy, zwiększyłem jej prędkość, zwiększyłem jej przepływ po prostu. I teraz grzejniki grzeją praktycznie całe. Wiadomo, u dołu aluminiówki przy ogrzewaniu takim gazowym są zawsze chłodniejsze jak tu u góry, ale ponieważ jest ta cyrkulacja powietrza, cyrkulacja temperatury wody, natomiast w tej chwili grzeją całe i fajnie tutaj dogrzewają pomieszczenie. Obecnie w tym pomieszczeniu mam 22,6 stopnia. Moi drodzy, jeżeli chodzi o mury, jest to mur 40, bez żadnej szczeliny powietrznej, zwykła cegła. 40 to znaczy 40 cm grubości. Jak widzicie, cały dom jest nieocieplony w ogóle. Do tego nie ma żadnej szczeliny powietrznej w tych murach. Nie mamy w ogóle tynku żadnego. Fuga pomiędzy cegłami, te wypełnienia, ona jest niepełna. I powiem Wam, że są miejsca, gdzie po prostu te dziury są bardzo głębokie i te straty ciepła są dużo, dużo większe. A bywa i tak, że jak w domu wyciągnę kołek ze ściany, dla przykładu wisi sobie taka półka, ściągnę tą półkę i wyciągnę kołek po haku, to mi kierwa wieje taką dziurą, jeżeli już jest, no powiedzmy, na taką głębokość wywiercona. A muszę taką wiercić, ponieważ tu są tynki bardzo odparzone, ponieważ ten dom nie był ogrzewany przez jakieś 9 lat. No i odparzyło tynki, no ale to już materiał na temat, na inny film, innego vloga. W każdym razie tak wygląda nasz dom. Grzejniki aluminiowe z armatury Kraków, łączna ilość to 128 żeberek. Wszystkie regulowane na termostatach w taki sposób, że w każdym pomieszczeniu ustawione mam na termostatach w taki sposób, żeby było nie więcej jak 23 stopnie. To znaczy ciepła woda dochodzi w pomieszczeniu, ta temperatura podskakuje do 23 stopni i termostat w grzejniku zaczyna się zamykać, tak żeby już piec nie dogrzewał danego pomieszczenia. W każdym pomieszczeniu też mam zamontowane termometry, moi drodzy. I jak widzicie, 23 stopnie, termostat już tam praktycznie zamknął grzejnik. Ten jeszcze z rozgrzanej wody troszeczkę dogrzał pomieszczenia, także mamy tutaj 23 stopnie. A tak w ogóle to ja z moim ojcem na szczycie skały, w Chomolach, w Pieninach. No, ale taki tam szczegół. Jedyne pomieszczenie, które mniej ogrzewam, to jest nasza garderoba. Przez to, że no, tu mamy nieocieplony dach. Znaczy on nie jest ocieplony pomiędzy tymi deskami a blachą. Po prostu jest stare ocieplenie na zasadzie trotów. Na zasadzie trotów z wapnem. I tyle, moi drodzy. No to jest nasza garderoba i nasz składzik. Tutaj grzejnik, wiem, nie powinien być zastawiony, ale to są dokumenty firmowe i tak chwilowo tutaj stoją. Ten grzejnik ustawiony jest tak, żeby tutaj to pomieszczenie akurat dogrzewało tak tylko do 21 stopni. Moi drodzy, tutaj jest ocieplenie dachu. No to znaczy dach idzie, bo tu były takie skosy na 4 metry w górę i tam się łączyły. Ja obniżyłem tutaj sufit, zrobiłem regipsa, a na tym regipsie po prostu rozłożona jest tu na górze wełna. Wełna mineralna o grubości 15 cm. Na górnym korytarzu mamy tutaj deski. Nad tymi deskami jest strych. Moi drodzy, tutaj po prostu na tych deskach, na strychu luźno wyłożone są płyty styropianowe przeróżnej grubości, ale to takie od, powiedzmy, od 3 do 5 centymetrów, może 7. Po prostu ścinki, jakie nam zostały, albo które żeśmy znaleźli tutaj, że tak powiem, w okolicach naszej działki. Nasza sypialnia wymaga remontu, natomiast tak, w tym miejscu kończy się strych, a tutaj już jest normalnie dach, moi drodzy. I ten dach był wykonany identycznie jak tam właśnie w naszej garderobie. No i jak widzicie, to przyklejony jest tutaj styrodur, na razie tak chamsko pomalowany na biało. No wiecie, no, my ten dom trochę powoli, znaczy trochę, bardzo powoli inwestujemy. Remonty są niestety drogie, drogie i powoli, powoli sobie jakoś tak robimy po jednym pomieszczeniu rocznie przeważnie. No ale nie o to chodzi. Jeżeli chodzi o ten styrodur, przykleiłem tutaj na te deski i moi drodzy, jest to grubość 5 cm. Tak, 5-centymetrowy styrodur jest tutaj przyklejony. Ten styrodur się został po prostu po mojej teściowej. To znaczy się teściowa żyje, <laughs> tylko ona ocieplała u siebie wylewki na dole i zostało się styroduru, więc przykleiłem tutaj. Moi kochani, całość sterowana jest sterownikiem Salusa. Umieszczony mam tutaj na korytarzu na dole, ponieważ to jest takie najchłodniejsze pomieszczenie, ale dużo przez nas używane, więc w nim jest zamontowany. Program mam ustawiony ręcznie, po prostu codziennie od godziny 7 rano do godziny 23 piec pracuje, że tak powiem, na wyższych obrotach w trybie dziennym, a od godziny 23 do godziny 7 rano w trybie nocnym. Proszę Państwa, w trybie dziennym mam ustawioną temperaturę 21,6 stopnia. Natomiast sterownik działa w ten sposób, że piec odpala się, gdy temperatura spadnie do 21,2 stopnia i dogrzewa pomieszczenie do 22 stopni. Natomiast jeżeli chodzi o temperaturę nocną, to mam ustawioną na 21,2, czyli włącza się, gdy temperatura spadnie do 20,8 stopnia i wyłącza się, gdy temperatura osiągnie 21,6 stopnia. <laughs> Temperatury takie są ustawione ze względu na tego kolegę. Ja wiem, że wiele osób na przykład na noc daje 18 stopni czy 17 stopni. No nie chcemy, żeby ten za bardzo przemarzał. Tym bardziej, że u nas przez ten brak ocieplenia ta temperatura szybko spada. Są te wahania temperatury, ta sinusoida w pomieszczeniach jest dosyć duża, więc tak staramy się utrzymywać, żeby było mu troszkę cieplej. A co do instalacji, to nadmienię jeszcze, że jak mówiłem, jest zrobiona na peksach, moi drodzy, i one są puszczone po ścianach. Cała ta instalacja gazowa, jaka jest zrobiona, to jest ogrzewanie 120 metrów użytkowych. Dom ma 180 metrów użytkowych, natomiast no, dół ma teściowa i tam jest całkowicie inna instalacja zrobiona na tym samym piecu, ale innym, znaczy nie innym, Boże, takim samym piecu, ale po prostu ma osobną piec, tam są osobne liczniki pozakładane na gaz, więc nas interesuje tylko i wyłącznie te 120 metrów. Dobrze, kochani, przejdźmy do komputera, ponieważ tutaj mam wszystkie moje wyliczenia odnośnie zużycia gazu, tego dobowego oraz miesięcznego. Szanowni Państwo, nadmienię jeszcze, że ceny, jakie tu są podane, Są to koszty wyłącznie zużycia paliwa gazowego, bez opłat przesyłowych oraz bez abonamentu, czyli to, co zużyliśmy, to tutaj wyliczam. A te wyliczenia <laughs> zrobiłem właśnie na potrzeby tego filmu. Myślę, że już mam te pewne dane już uzbierałem i coś na ten temat mogę się wypowiedzieć. Moi drodzy, może tak chamsko po prostu będę nagrywał ten ekran. Ten wykres pokazuje nam miesięczne zużycie gazu. Listopad, grudzień, styczeń, luty. Poszczególne słupki to jest zużycie gazu u teściowej na dole. Tam jest ogrzewane jakieś 50 m2. Zielony słupek to jest ogrzewanie u nas na górze, nasze 120 metrów, a czerwony słupek jest to całość domu, całe zużycie gazu. Tutaj mniej więcej są, znaczy nie mniej więcej, na tym wykresie są miesięczne koszty. Listopad, grudzień, styczeń, luty. No tak wizualnie można zobaczyć, jak one w tej chwili się malują. No luty się jeszcze nie skończył, dzisiaj mamy 23 lutego, także no jeszcze tutaj sobie zapewne coś wzrośnie. Natomiast tutaj mamy od momentu, gdy zacząłem robić pomiary, to jest od 5 lutego do dzisiaj, do 23 lutego, moi drodzy, wykres dobowy zużycia gazu, zużycia paliwa gazowego, oczywiście gaz ziemny, o tym mówimy. Moi drodzy, żółty teściowa, czyli dół domu, zielony to jest nasze zużycie tutaj u góry, a czerwony to jest całość. I tak, od razu też wspomnę o tym, że tutaj wszystko jest zależne od temperatury, jaka jest na zewnątrz. Na przykład powiem tak, od 7 lutego do 11 lutego nie było jakichś dużych mrozów, było w nocy około minus 3 stopnie Celsjusza, w dzień około 4 do 5 stopni Celsjusza, natomiast wzrosło zużycie, ponieważ był wiatr. No jak mówię, dom jest nieocieplony i na przykład na wiatr jest bardzo wrażliwy. I to zużycie wzrosło. Potem chwilowy spadek i tutaj mniej więcej gdzieś od 13 lutego do 20 lutego, proszę Państwa, duże mrozy. No nie takie duże, ale w nocy było po minus 12, minus 13 stopni, a w ciągu dnia tak około minus 1 stopnia. Natomiast tutaj już bez jakiegoś większego wiatru i te skoki też tutaj dosyć, dosyć spore już były. No rekordowo było tutaj 18 lutego. Mniej więcej od 3 dni jest troszeczkę cieplej i jak widzicie, to zużycie dobowe gazu zaczęło spadać. Zawsze spada dopiero po jakimś czasie, ponieważ mury jeszcze w jakimś stopniu trzymają troszeczkę ciepła i ta temperatura po pewnym czasie dopiero zaczyna się zmieniać, znaczy może inaczej nie zaczyna się zmieniać, a to zużycie gazu dopiero po pewnym czasie zaczyna spadać, ale tu już widać tą tendencję spadkową. Jest ładniej, jest słoneczniej, na zewnątrz jest około 3-4 stopnie na plusie w ciągu dnia i jakieś minus 2, minus 1 w nocy. Szanowni Państwo, powiem Wam, jak mi się tutaj malowały ceny. Będę mówił tylko o cenach tych ogrzewania na górze. Za listopad, proszę Państwa, koszt ogrzewania tych naszych 120 metrów to było 945 zł 27 groszy. Za grudzień 995 zł 84 grosze. Styczeń był taki no chłodniejszy i już tutaj temperatura, Boże, zużycie i koszt wzrosło na 1003 zł 62 grosze. W lutym na razie mam na ten dzień dzisiejszy, na 23 lutego, 812 zł i 6 groszy. Oczywiście cena gazu, jaką liczę, cena paliwa obecnie to 3 zł 89 groszy za 1 metr sześcienny. Szanowni Państwo, jak wspominałem, przy słupkach, na wykresie, moi drodzy, interesują nas tylko zielone liczby. To jest po prostu właśnie zużycie naszej góry. No tutaj mamy miesiące, a tutaj odczyty. Odczyt robię codziennie o godzinie 11 w południe i tak to się maluje. I na przykład widzicie, początkiem lutego zużycie u góry miałem dobowe, to jest oczywiście zużycie 8,8 metra, tutaj 7,51, był cieplejszy dzień. No i następnie przyszły te wiatry, wiatry ustały i zaczęły się mrozy. No jak zaczęły się mrozy, tak w maksymalnym momencie, że tak powiem, 18 lutego właśnie to zużycie podskoczyło najwięcej na prawie 11 metrów sześciennych w ciągu jednej doby, czyli pomiar od, to był zrobiony, to znaczy no nie tyle 18, to był pomiar zrobiony od godziny 11 17 lutego do godziny 11 18 lutego. No i proszę Państwa, było prawie 11 metrów. No i tutaj już zaczyna nam spadać, to zużycie, ponieważ no, wychodzi słońce, na zewnątrz zrobiło się cieplej, prawdopodobnie już wraca wiosna. I na dzień dzisiejszy, na 23 zużycie miałem 8,8 821 Metra, no, czyli 8,8 metra sześciennego. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, czy te informacje przynajmniej Wam się coś przydały, czy były dla Was ciekawe. Napiszcie też, czym Wy ogrzewacie, a jeżeli ogrzewacie gazem, bo to mnie interesuje, to napiszcie, czy macie ocieplone domy, ile tego gazu mniej więcej miesięcznie zużywacie i na jaki metraż. Sam jestem bardzo ciekawy, jak to u Was wychodzi. No i bardzo proszę, pomińmy temat ETS-ów, paliw kopalnych, tego, co Unia tam ostatnio wymyśla odnośnie właśnie ogrzewania gazowego i innych takich, a co dopiero nas namawiali na zmianę pieców. Ten temat totalnie bardzo bym prosił, żebyśmy pominęli. Po co to się denerwować i takie tam. Ciekawi mnie, jak po prostu u Was wygląda z tym ogrzewaniem. Także znacie już miesięczne koszty ogrzewania, jakie wychodzą u mnie. No, jak dla mnie nie są niskie, są to potężne koszty. No ale co zrobić? Żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy. Też mam dom taki, jaki mam. On ma potężne straty ciepła. Co do okien, nadmienię jeszcze o oknach, bo to tutaj też pewnie będzie pytanie. Okna są nowe, sześciokomorowe, tylko niestety duże kwatery, także troszeczkę tej straty ciepła też przez te okna jest. Ja Wam serdecznie, robaczki, dziękuję. Nie zapomnijcie o tej łapce w górze dla algorytmów oraz kto jest nowy, bardzo gorąco zapraszam. Zasubskrybujcie ten kanał. Dziękuję Wam ślicznie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Hej!